I dzisiaj mam coś wam do powiedzenia, no bo już nigdy na tym kanale nie pojawią się Bedwarsy. Niestety, nigdy już na tym kanale nie pojawią się tutaj Bedwarsy, bo po prostu kupiliśmy sobie komputer i zgraliśmy sobie najnormalniejsze Bedwarsy jednak i na naszym komputerze będzie kanał, na którym ja właśnie z Maciem, bo Macio też już nie będzie miał kanału. Ja właśnie tutaj z Maciem będziemy mieli swój własny kanał na YouTubie. Jeszcze w sumie nie wiem, jak go nazwiemy, ale najprawdopodobniej będzie to... Nie wiem w sumie, jak ten kanał się nazywał. Macie tutaj już pyka w normalne Bedwarsy, a ja nadal nie wiem, jak się nasz kanał nazwie. No i wiecie, zrobię jeszcze jeden taki odcineczek krótki, żeby powiedzieć wam, no a tak to przechodzimy na najnormalniejsze Bedwarsy i nie będziemy już grali tutaj te na telefonie. Więc ja się z wami tutaj będę żegnał powoli. No i co? Będę i zrobię odcinek z tego, jak się nazywa mój kanał, tam chwilę wam coś opowiem i no to tyle. Więc ja się z wami żegnam. Dobrego dzieneczka, eleczko i pół!